Elo, elo, z tej strony Krystian i ty. Dzisiaj to jest ostatni odcinek na tym kanale. Zapraszam na mój nowy kanał, który wam... Ogólnie mówiłem wam już o nowym kanale, ale pokażę wam, jak wejść w ten nowy kanał. No to co musicie zrobić? Musicie wpisać na kanał LOL9, musicie wejść. I to jest kanał mojego kuzyna ogólnie. Zostawcie też suba, też fajnie nagrywa, tylko ma trochę lagi na nagrywaniu. Ale no nawet spoko jest, ma często live, ja za to live'ów nie mam, ale też może będą. Wchodzicie sobie kiedy Q coś A.
Ale 3, 2, 0.
O, widzicie, on ma fajne takie efekty, ma aż 3 łapki w górę, więc polecam też zasubować. I idziecie w komentarze. I tu na samym dole macie takie coś. Krystian rządzi w Bedwars. Klikacie tu w to okienko niebieskie. No i klikacie subuj albo w to jeszcze okienko tego smoka. O, no i możecie mnie, o tak, ja teraz zrobiłem hop, hop. To tak samo wy możecie mnie właśnie tak zasubować. I wejdźcie na mój filmik i zostawcie łapę w górę.
Siema, siema, z tej strony Krystian. Ja będę.
Tak to ja też się będę no, wiedział, że chcecie ten nowy kanał. I to by było na tyle. Do widzenia.